W dniu dzisiejszym policjanci Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Kole wspólnie z policjantami Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu prowadzą wzmożone działania kontrolno-profilaktyczne pod nazwą Alkohol i narkotyki. Celem naszych działań jest przeprowadzenie maksymalnej ilości badań kierujących pojazdami w celu ujawnienia i wyeliminowania nietrzeźwych kierujących, jak również kierujących znajdujących się pod wpływem środków działających podobnie do alkoholu. Podstawowym celem naszych dzisiejszych działań jest profilaktyka. Chcemy po prostu wskazać kierującym na bardzo duże prawdopodobieństwo przeprowadzanych kontroli i dokonywania badania stanu trzeźwości. Do chwili obecnej ujawniliśmy dwie osoby kierujące po użyciu alkoholu, jedną osobę kierującą w stanie nietrzeźwości.
Czystą gumkę, piankę i puknie i pianka.